Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i w kolejnym filmie o Britney.
Listen up, I gotta tell you, there is something you should know. I have never really liked.
Przepraszam za to, jak wyglądam. Jestem mega zmęczona, jest 21. Ja nigdy nie nagrywam o tej porze, ale to jest jedyny moment, kiedy mogę to nagrać, więc ja nie jestem tu dlatego, żeby wyglądać ładnie, tylko żeby porozmawiać sobie z Wami. Więc słuchajcie, jak na pewno już wiecie, na 100% wiecie, ojciec Britney został zawieszony, jeżeli chodzi o jej kuratelę. Coś, co zaczęło się jako jedna wielka teoria spiskowa dla nas, osób z zewnątrz. Tyle z osób obserwujących tę sprawę uważało, że cały movement Free Britney, że to są po prostu szaleni fani, którzy za dużo sobie zmyślają. Udowodnili, że mieli rację, słuchajcie. To właśnie te osoby nagłośniły całą sytuację w internecie. To na pewno miało też duży wpływ na to, co działo się w sądzie, dlatego że ojciec Britney dobrze wiedział, jaki duży wpływ mają media na to wszystko. Wydaje mi się, że może dlatego też odpuścił, bo coraz więcej ludzi zaczęło znajdywać jakieś dowody na coś, coraz więcej osób z ich otoczenia, które nie wiem, czy może te papiery o poufności już jakby ich termin wygasł, dlatego zaczęły mówić, jak tam się działo wszystko naprawdę i Jamie się może wystraszył, nie wiem co, ale został on zawieszony. To niestety nie znaczy jeszcze, że Britney jest już uwolniona. To po prostu znaczy, że jej ojciec nie jest głową tej całej operacji, więc tymczasowo jest inna osoba, ale jej prawnik nadal walczy o całkowite zakończenie kurateli. Kolejna rozprawa sądowa jest zaplanowana na 12 listopada, czyli już niedługo. I to właśnie będzie ten bardzo ważny dzień, kiedy sąd zdecyduje o przyszłości Britney. Britney jest niesamowicie szczęśliwa i wydaje mi się, że rozwiewa to nasze wątpliwości, czy ona faktycznie wstawia te rzeczy na Instagrama, ponieważ posty, które zaraz Wam pokażę, są na pewno wstawiane przez nią, więc mamy tutaj bardzo dużo pozytywnych wiadomości, no i stwierdziłam, że właśnie ponieważ nie ma w internecie jeszcze dokumentów na temat tej ostatniej sprawy i zawieszenia Jamiego, zobaczymy sobie po prostu, co ostatnio wstawiała Britney, bo dużo pozytywów, ale dużo też dziwnych rzeczy, więc pozwólcie, że odpalę sobie tutaj wszystko na ekranie. Pierwszy post, który pojawił się tuż po ogłoszeniu dobrych nowin na cały świat, to Britney prowadząca samolot. Tak, to jest Britney prowadząca samolot. Mamy tutaj parę klipów, jak ona właśnie gdzieś leci, no i tutaj zdjęcie i mamy podpis. Jestem w niebo wzięta. Pierwszy raz lecę samolotem i pierwszy raz to jestem w sztucznym samolocie? O Boże, jak ja się bałam. Nie wiem, dlaczego powiedziała prop. Prop to jest coś sztucznego, to jest prop to rekwizyt, więc mówi, że w rekwizycie samolotu, ale ona tutaj ewidentnie lata prawdziwym samolotem. Ps, zabieram ze sobą statek do domu. Pamiętajcie, żeby zostać pięknymi ludźmi. Nowe zdjęcia już niedługo. No i to było takie, powiem wam, ja widziałam ten post, mówię, na cały świat poszła informacja, że jej ojciec rezygnuje, a Britney nic nam o tym nie mówi. No ale słuchajcie, w kolejnym zdjęciu, zresztą to jest zdjęcie zrobione tego samego dnia, kiedy było to, A pod tym zdjęciem bardzo dużo osób pisało, że to nie ona prowadzi konto i o co w ogóle chodzi. Jednak tu mamy kolejne zdjęcie, a raczej całą sesję zdjęciową, jak możecie zobaczyć. Typowe zdjęcia Britney. No, typowe zdjęcia Britney. I tu możemy zauważyć troszkę tych czerwonych włosów, które były taką straszną kontrowersją, że te zdjęcia są stare. I czy widzimy pierścionek? Nie, tu akurat nie widzimy. No i tu mamy znowu podpis Róży. Ten cały projekt Róża, no nadal nie wiemy, o co chodzi, ale następnie mamy już jej filmik z wakacji. Podpis jest taki: piękny dzień w raju, celebrujemy. I tutaj, słuchajcie, Paris Hilton napisała: jestem niesamowicie szczęśliwa w związku z tym, co się stało. No i jak widać, Britney i Sam są bardzo, bardzo szczęśliwi. Ten filmik tak zaczyna się niewinnie, ale on kończy się dosyć kontrowersyjnie, ponieważ mamy tutaj Britney i Sama, cieszą się, pokazują, jadą na wakacje, super celebracja, o jeden krok bardziej do wolności, nie? Ale tutaj mamy już półnagą Britney, która jest w morzu. No nie ma nic z tym złego, jak ja totalnie nie mówię, że jest, ale właśnie jest coś bardzo, bardzo odważnego, coś czego no, ja wiem, że celebrytki pokazują się półnagie, ale tutaj no coś tu nie gra z tym, nie wiem dlaczego uważa ona, że to jest dobry pomysł coś takiego wstawiać. Typowa Britney, która po prostu pozuje, tylko teraz półnago. Co ciekawe, to w dniu rozprawy Sam wstawił na swojego Instagrama, że jest bardzo wdzięczny całej grupie osób Free Britney, którzy zaczęli ten movement i że jest niesamowicie dumny ze swojej kobiety. Więc oni na pewno musieli w jakiś sposób wiedzieć, co się dzieje z tym całym Free Britney. Nawet na samym początku, jak ludzie myśleli, że to są teorie spiskowe, ona prawdopodobnie bała się cokolwiek powiedzieć, ale wydaje mi się, że wiedzieli, że ludzie coś robią i jestem ciekawa, jak to wyglądało. Czy tak, wiecie, siedzieli w domu i mówili, kurczę, ludzie wiedzą, co się dzieje, nie? I ona sobie myślała, Boże, jak kocham moich fanów, czy jestem, o, ja jestem mega ciekawa tego wszystkiego. Dobra, kontrowersyjny post. Kolejny, który ma tutaj prawie 4 miliony serduszek, czyli to jest najwięcej z tego, co widzę ostatnio, ponieważ Britney jest naga. Jest naga. Niby mamy emotki, które zasłaniają jej bardzo, bardzo prywatne części ciała, jednak tutaj mamy sporo tych zdjęć, które wyglądają, jakby ktoś po prostu je przez przypadek wstawił. Pod nimi jej narzeczony napisał hashtag free the nipple, czyli uwolnij sutki. To był też jeden ogromny movement, jak kobiety się denerwowały, że dlaczego mężczyźni mogą pokazywać sutki, a my nie. I to też było dużo strajków na ten temat na całym świecie. Więc może tu o to chodzi, ale tu Britney jest po prostu kompletnie naga. Kompletnie, kompletnie, totalnie naga. One wyglądają po prostu, jakby to były zdjęcia, które zrobiła sobie na telefonie dla, nie wiem, swojego faceta czy coś i ktoś jej się włamał i wiecie, ściągnął te zdjęcia i wstawił do internetu. No tak to przynajmniej moim <laughs> zdaniem wygląda. Jeżeli chodzi o podpis, to zabawa w oceanie jeszcze nigdy nikogo nie skaleczyła. Tutaj nie ma żadnej edycji tych zdjęć. Ta wanna się tak wykręca, bo widzicie, za jej ciałem widać, że ta wanna się tak wykręca. No i tutaj, no to jest bardzo popularne, jak ludzie edytują zdjęcia, że widać, że się wyszczuplają i coś jest, wiecie, tak bardziej zaokrąglone, jakiś mebel. Ale tu Britney mówi, że nie jest nic edytowane, taka po prostu jest wanna. Dużą kontrowersję te zdjęcia wzbudziły, nie powiem. Ludzie mówią, że to jest po prostu, ona się wyzwala, jest po prostu wolną kobietą, chce robić co chce. No powiem wam, że gdybym ja, nie siedząc w temacie Britney, widziała teraz te zdjęcia, ja bym nie pomyślała, że to jest Britney, ja bym pomyślała, że to jest po prostu ktoś, kto wygląda jak ona i próbuje sprzedać te zdjęcia, nie wiem, uzyskać coś w internecie, wyglądając troszkę podobnie do niej, ale ja bym nie przypuszczała, że Britney Spears wstawiałaby takie zdjęcia. <laughs> Bardzo, bardzo prywatne i takie, no wiecie, nie wiem, kiedyś jej płacono miliony za to, żeby zrobić jakąś sesję zdjęciową w bieliźnie. Oczywiście możecie powiedzieć, co wy myślicie na temat tego typu zdjęć, dlaczego uważa ona, że to jest dobry pomysł. Ja nie mówię tu o jakiejś totalnej analizie, że wiecie, jestem gwiazdą, nie powinnam wstawiać tego czy tamtego, bo prócz osób, które pracują na OnlyFans czy coś, takie zdjęcia na Instagramie, ja w ogóle jestem zdziwiona, że to nadal tutaj jest, bo ja wiem, że kwiatki są w pewnych miejscach, ale często ludzie dostają bana na Instagramie przez totalne głupoty. Tutaj mamy coś takiego, no ale przejdźmy dalej. Dalej mamy więcej uchwyconych pięknych momentów z ich wakacji. Britney pisze, że po prostu spędza najlepszy czas w swoim życiu w danej chwili. Dalej mamy zdjęcie, które Britney widocznie sobie zapisała i znowu mamy różę. Ona wcześniej już wstawiała podobne zdjęcie, o tutaj, też takie jakieś z praniem, czy coś w tym stylu. I tutaj jak wejdziemy sobie w tę karuzelę zdjęć, mamy historyjkę, którą <laughs> Britney napisała, która jest w ogóle mega dziwna. Nie wiem, czy to widzieliście. To jest sprzed tygodnia, czyli zanim była cała rozprawa sądowa, ale posłuchajcie. Ja będę tłumaczyła na bieżąco, więc wybaczcie, jak gdzieś tu się przejęzyczę, ale teraz stwierdziłam na spontanie, że po prostu przeczytam wam to. Przejechałam 80 mil i mój silnik się zepsuł. Był to stary Cadillac i zawsze zastanawiałam się, dlaczego mężczyźni tak szybko oddawali tego typu samochód. 4000 to niedużo na samochód, ale miałam nadzieję, że będzie działał. Miałam 3000, które mi pozostały i tak jak mówiłam, miałam nadzieję, że znajdę jakiś sposób transportu, ale to by znaczyło, że muszę kogoś zatrzymać na stopa. Ale nigdy tego nie zrobiłam, ponieważ nie jest to zupełnie w moim stylu. Nie miałam wyboru. Zaraz bym zamarzła. I gdybym nie wsiadła do jakiegoś samochodu, więc wsiadłam. Mężczyzna z Polski wpuścił mnie do swojego samochodu, w którym siedziała dwójka jego dzieci na tylnych siedzeniach. Zawiózł mnie do Szwecji, do której jechaliśmy 6 godzin. Wiedziałam, że jeżeli prześpię większość podróży, wszystko będzie ok. Wypuścił mnie w bardzo dziwnym miejscu. Napis mówił $100 za noc, więc weszłam tam i zostałam. Zjadłam ravioli i poszłam spać. Obudziłam się o 6:24 rano. Woda nie działała. Próbowałam kogoś zadzwonić, ale nie było nikogo przy recepcji. Żałowałam, że nie zapisałam sobie numeru mężczyzny, który mnie tu przywiózł. Ogromny szczur przebiegł przez mój pokój i okropnie mnie wystraszył. Moje serce po prostu wyskoczyło z mojej klatki piersiowej. Co ja teraz miałam zrobić? Wypożyczyłam rower. <laughs> Wypożyczyłam rower ze sklepu na tej samej ulicy. Musiałam w końcu jechać dalej. Wiedziałam, że posprzątam jak wrócę. Nie miałam pojęcia, gdzie byłam, ale zaczęłam jeździć na rowerze przez kolejne 2 godziny. Wydaje mi się, że powinnam była się bać, ale to w tym momencie czułam się najbardziej wolna. Moje ręce były tuż przede mną. Moje stopy pedałowały, a wiatr wiał w moją twarz. Czułam się niesamowicie spokojnie. Powolutku wróciłam do swojego pokoju. Nie chciałam zobaczyć tego szczura jeszcze raz. W tym momencie było już dosyć późno, więc poszłam do łazienki i zobaczyłam bardzo dziwne światło w przedpokoju. Co ja widziałam? Byłam niesamowicie Byłam niesamowicie zmęczona i nie jadłam cały dzień, ale powolutku udałam się w stronę tego światła. Myślałam, że jest ono od lampy, ale później przypomniałam sobie, że tu nie ma żadnych lamp. Spojrzałam za siebie i znowu zobaczyłam to świecące światło. Naprawdę tam było. Bardzo mnie to zdziwiło i nawet się tego nie bałam. To było jakby światło miłości, które czekało na mnie, aby do mnie dotrzeć i było tylko dla mnie. Tej samej nocy w moich snach latałam. Latałam nad ptakami, nawet nad tymi najbardziej silnymi. Dlaczego ja bałam się czegoś takiego, co było tak piękne? To była miłość. I w końcu ją dostałam. Nic z tego nie jest prawdą oczywiście, ale bardzo podobało mi się to zdjęcie. Doświadczyłam już takiej miłości jak w moim opowiadaniu i mam nadzieję, że to, co napisałam, zainspiruje Was do tego, by być otwartym na miłość, tak jak ja. No i byłam też bardzo znudzona o 6 rano. Bardzo dziwne opowiadanie, znaczy może nie to, że dziwne, ale po prostu takie, wiecie, znikąd, takie troszkę szalone. I można by tutaj się kłócić, że chodzi o Sama, że chodzi o jej całą sytuację z tym, że chce być już, wiecie, wolna, jechać rowerem, co śmieszne, bo Sam parę dni temu wrzucił na Instastory, jak właśnie po nocy jadą rowerami z Britney i ona jest niesamowicie zadowolona. Przeżywają coś takiego innego, fajnego, że wiecie, puste drogi i oni w nocy sobie pedałują.
Nighttime bike ride.
This is so cool. Night rides are the best.
Byli też na live'ie, to było dziwne, ponieważ Sam włączył live streama na Instagramie na dosłownie parę minut i Britney tylko w tle mówiła: przestań, przestań, wyłącz to.
No. Wait, that's really live?
Yeah, look. This is how live works.
I've never done live before.
Yeah, I know. So, hey, Britt.
No, there were people are talking to you?
Salon. Yeah.
And they're hi.
Hi.
Okay, I'm scared of live.
Yeah, live Instagram. We have good music going on in the background. <laughs> And running away. Hello. We're just chilling.
Stop it!
Love you too. They're saying they love you.
No!
Oh my God. Congratulations on your engagement. Love you. It's everything's about you. Nothing's about me. Nobody's talking about me.
Thank you very, very much. Thank you very much.
So thank you very much. LOL. Yeah, no one's really saying shit.
Wait, is it still live?
Yeah, it's still live.
Stop, turn it off!
Okay, I got to turn it off, guys. <laughs> Have a good night.
Wait, did you really do that?
Yeah, I'm still not turning it off though. Give it a second.
Też taka troszkę dosyć dziwna sytuacja, no ale nie wnikam. Przejdźmy dalej do zdjęć, do tych bardziej teraźniejszych, więc tu mamy klip, jak Britney ćwiczy. Widać, że jest to w tym miejscu, w którym są na wakacjach. No i tu mamy podpis, że ja i mój narzeczony zawsze znajdziemy czas na to, żeby ćwiczyć. On jest niesamowicie silny, tak jak moi synowie. Tutaj mamy Britney i Sama ćwiczących. Oni bardzo lubią razem ćwiczyć, więc to nie jest jakiś dziwny, podejrzany post. Nie wiem, czy pamiętacie, jak było coś takiego, że ja nawet o tym mówiłam w filmie, że ludzie wykrywali, że Sam mówi Britney, żeby się uśmiechnęła do wideo i że Sam jest zaplątany w tę całą kuratelę.
Ale wydaje mi się, że to było jakieś takie patrzenie na to zbyt blisko i nawet jeżeli powiedział jej, żeby się uśmiechnęła, to pewnie chodziło o to, że nagrywamy filmik, uśmiechnij się, niż takie, wiecie, musisz to robić, bo ja cię tu monitoruję. <laughs> Kolejne zdjęcie jest znowu zdjęciem takim z internetu. Mamy tutaj takie drzewo, które przebija się przez sufit. Może być to taka trochę metamorfoza do Britney i jej życia. Mamy podpis, który znowu wraca do Free Britney. Mimo tego, że w moim życiu zachodzą zmiany i mam dużo do celebrowania, to nadal mam bardzo dużo gojenia do zrobienia. Na szczęście mam bardzo dobre osoby dookoła mnie, które rozumieją, że to jest okej, żeby troszkę przystopować i po prostu oddychać. Przez miłość do samej siebie mogę się modlić. Modlić i wspierać innych w zamian. Z tego, co widziałam, ten podpis obiegł w ogóle wszystko w internecie, wszystkie portale z nagłówkami, że Britney potrzebuje czasu do gojenia. No wiadomo, to jest, słuchajcie, my tu mówimy o 13 lat, 13 lat. Jak kobiecie nie było wolno nic, prawdopodobnie faszerowali ją różnymi pigułkami, lekami, no to jest niesamowite, to jest coś, co kurczę zrobią kiedyś o tym filmie, ludzie nie będą wierzyli, nie? Że coś takiego może się przydarzyć jednej z najbardziej popularnych i bogatych osób, ikon muzyki. To jest osoba, która zawsze będzie gdzieś w historii muzyki. Nie do pomyślenia, co się dzieje i super, że już niedługo będzie zakończenie. I mnie osobiście wydaje się, że jej ojciec, będąc zawieszony, nie będzie miał, jak przypuszczam, że miał kontaktu z lekarzem, któremu wystarczyło dać łapę i napisał wszystko, więc miejmy nadzieję, że ta kuratela się zakończy i Britney udowodni, że nie musi po prostu już pod nią być, bo ja wiem, że to, co ona czasami wstawia na Instagrama, jest dziwne. Niektóre posty są takie trochę szalone i jej forma, jej pisownia jest też taka, wiecie, mało składni w niej jest. I wiem, że wiele osób też mówi, że ona potrzebuje takiej kurateli, bo to jest dla niej czymś najlepszym. Jednak jak ja oglądałam te filmy dokumentalne o niej, to bardzo dużo specjalistów mówiło, że ubezwłasnowolnienie jest czymś, co jest po prostu takie ostatnie na liście do zrobienia, jeżeli chcecie komuś pomóc, że jeżeli ona ma jakieś problemy, to nie od razu ubezwłasnowolnienie, tak? Ubezwłasnowolnienie jest dla osób, które naprawdę fizycznie, psychicznie nie mogą panować nad własnym życiem, podejmować decyzji, jeżeli chodzi o finanse czy o własne życie. I tutaj wydaje mi się, że nawet jeżeli ona ma jakiś problem ze sobą, nie musi być to rozwiązane w ten sposób, bo to jeszcze chyba pogarsza sytuację. W tamtym momencie, kiedy oni zaczęli to całe ubezwłasnowolnienie, kiedy Britney przechodziła przez rozwód i jej dzieci były od niej zabrane, no to to było chyba najgorsze, co mogli zrobić, żeby wziąć jej ojca, który nigdy nie był jej bliską osobą, i postawić go w roli po prostu naczelnego kurateli. Wydaje mi się, że to tylko pogorszyło jej zdrowie psychiczne, no bo jak inaczej, jak inaczej. Dalej mamy zdjęcie róży, bo Britney uwielbia zdjęcia róży. Dalej mamy typowe zdjęcie Britney. Włosy ma ładne tutaj, ona zawsze ma tak bardzo, wiecie, no ta fryzura zawsze była taka trochę doczepiona i to wszystko było widać, a tu bardzo ładnie wygląda. No i mówi o tym, jak ich wypad, jaki był fajny, jak dobrze się bawiła. No i dalej mamy wideo. Tu ma w ogóle bardzo ładne włosy. Pierwszy raz ją widzę od wielu, wielu miesięcy w tak ładnie uczesanych, prostych włosach. I tutaj Britney prosto nas mówi, że dziękuję, czyli hashtag Free Britney Movement.
Nie mam nawet słów, by to opisać, ponieważ to dzięki Wam, jak próbowaliście mnie uwolnić od mojej kurateli, moje życie idzie właśnie w tę stronę. Płakałam wczoraj przez 2 godziny, ponieważ moi fani są najlepsi i ja to po prostu wiem. Czuję wasze serca, a wy czujecie moje. Wiem, że to jest prawdą. Dziwnie napisane, ja wiem, że ja to tutaj tłumaczę, ale to naprawdę w bardzo dziwny sposób jest napisane, ale no słuchajcie, wszyscy na grupach Free Britney oszaleli, ja jestem na tych grupach, oszaleli, że Britney po prostu dziękuję za to, ile czasu i pracy ludzie włożyli w to. Wiecie, ci ludzie chodzili, robili całe strajki pod sądem na temat tej całej sytuacji, wiedząc czy nie wiedząc, co się w środku dzieje, tak? I naprawdę mi się wydaje, że ten cały movement jest bardzo dużą częścią tego, co się dzieje, bo otwiera to wszystkim oczy i jej znajomym, może nawet rodzinie, że to, co się dzieje, po prostu nie jest okej. Dalej mamy klip, którego ja nie widziałam, bo to było niedawno wstawione i to jest Britney, i tutaj Britney coś mówi, więc przesłuchajmy sobie to.
French Polynesia. Okay, so I'm in French Polynesia at the moment, and I've been waiting for my food for 45 minutes. Now I don't even want my dinner. I want dessert. Now. Now. But it's starting to hurt.
Moly. We got, ooh.
Oh my God. Dinner was amazing because you know what? I got to leave early and I skipped the show, and I'm just going to have dessert in my room. And ice cream. I'm so excited. Yes!
Talk to me, baby.
Talk to me, baby. Okay, guys, we have a predicament, a really big problem right now. I have no idea where I want to get married. We don't know if we want to get married in Italy or Greece, Australia, or New York City.
Yeah. Why don't you ask the fans?
Maybe I should have to ask the fans where we should get married. I think that is a very good idea. What's going on? We're at this beautiful place in France. This is the French Polynesia. My children had to tell me, Mummy, you're in France. I thought the French Polynesia was actually a different type of place. I had no... Okay, so I'm in French Polynesia at the moment, and I've been waiting.
Więc jak widzicie w pierwszej części tego wideo Britney się wygłupia, to wszystkie miny, to wszystko, ona się wygłupia i to jest na 100%. A później rozmawia ze swoim narzeczonym na temat tego, gdzie chcą zrobić wesele, wziąć ślub i pytają się fanów. Jestem ciekawa, co tutaj fani mówią. Mówią, że Maui, że ona jest królową vlogowania, Grecja, Grecja, Włochy, Santorini, czyli Grecja, Australia, Włochy, Australia, bo tutaj Britney wymieniła parę miejsc, więc bardzo fajnie. Wydaje mi się, że ludzie bardzo doceniają to, że Britney chce być, wiecie, w kontakcie z nimi i czują się częścią tego i że faktycznie ona jest wdzięczna, więc widać, że super się bawiła. No i fajnie to wszystko, mam nadzieję, się skończy na. No i ostatnie zdjęcie to po prostu było bardziej odważne zdjęcie Britney w bieliźnie i w botkach z podpisem ps, słyszeliście mnie, pocałujcie mnie w dupę. Tak. <laughs> To prawdopodobnie jest po prostu wiadomość do wszystkich hejterów i osób, którym coś się nadal nie podoba. Zapomniałam jeszcze dodać, że Sam tuż po tym, jak zostało ogłoszone, że Jamie jest zawieszony, wstawił na swoje Instastory gratulacjami dla Free Britney, następnie zdjęcie, jak trzymają się za ręce z różą.
Oraz napis, że ona to zrobiła, jej fani nie nazywają się armią bez powodu. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o taki jakby update, bardziej rozmawianie na temat tego, co Britney ostatnio wstawiała, jeżeli ją obserwujecie, nie, może czegoś nie zauważyliście, nie przeczytaliście, więc nie ma więcej update'ów, no na razie nie będzie, czekamy na kolejną rozprawę sądową. No i jestem ciekawa, że na przykład jeżeli skończy się ta kuratela, to co dalej? Ponieważ prawnik Britney Spears oczywiście odrzucił prośbę, a raczej wymuszenie tych jakichś 2 milionów od Britney przez jej ojca za jakieś tam różne wydatki w zamian za to, żeby on odszedł. Oni to odrzucili, więc jestem ciekawa, czy zobaczymy jakieś pozwy, czy jak Britney uda się odzyskać swoją wolność i prawa do swoich biznesów, ponieważ gdzieś czytałam, że Jamie przepisał jej firmy na siebie, czyli na przykład zarobki z sprzedaży jej merchu czy perfum idą do niego, nie do niej, więc to jest po prostu jakieś okropne, w ogóle nie, więc miejmy nadzieję, że ona odzyska wszystko i zobaczymy, czy pozwie tych ludzi za to, co robili, bo oni wszyscy powinni być pozwani, powinna ich wykończyć. Koniec tego dobrego, oni, cała rodzina ją całe życie wykorzystywała i wykorzystywała to, że jest dobrą osobą, która już od początku swojej kariery mówiła, że nie ma problemu z tym, by pomagać rodzinie i marzy jej się, by była właśnie w takiej sytuacji finansowej, w której może to zrobić. A oni tego dobra, wiecie, nadużyli. W sensie dasz komuś palec, a on weźmie całą rękę. W sensie, wiecie, dasz komuś palec, a oni wezmą całą rękę. Dobra, kończę. Bardzo trudno mi się dzisiaj wysłowić, bo jest naprawdę późno, ale mam nadzieję, że miło Wam się słuchało. Miejmy nadzieję, że kolejny update ode mnie to będzie update, że kuratela Britney została zakończona, już koniec. I od tamtego momentu miejmy nadzieję, że będziemy słyszeć tylko same dobre wiadomości na temat tego, co robi Britney i robi to po prostu na co ma ochotę. Dziękuję za oglądanie kolejnego filmu, zapraszam do subskrybowania, jeżeli tego jeszcze nie robiliście i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Listen up, I gotta tell you, there is something you should know. I have never really liked you at all. I cannot hide it anymore.